Dzień dobry, chciałem Państwu zaprezentować zamrażarkę stojącą, piękną, z drzwiczkami, stojącą, firmy Beko. Rok temu zakupiona. Tak, byliśmy z żoną zadowoleni, jest zamrażarka, można chlebek zamrozić, grzybki, mięsko, rybki, wszystko. Dzisiaj rano wchodzimy, pod zamrażarką kałuża. Zamrażarka nie wyświetla nic na ekranie, żadnej temperatury. 8 rano wchodzimy, tak. Mówię, cholera, prądu nie było, coś się stało pewnie z instalacją. Podchodzę, sprawdzam. Prąd jest. Cudowne dzieło Turków niestety przestało funkcjonować. Kiedy? Nie wiadomo. Może jutro, wczoraj rano, może? Proszę bardzo. O. Tak, to już żona powyciągała to wszystko o 8. Smaży teraz, godzina 13. Ona nadal smaży, no bo co z tym zrobić? Wyrzucić do kosza? Szkoda. Proszę bardzo. Świetna zamrażarka, o kant dupy rozbić.